Kurde, normalnie Hollywood teraz będzie stał otworem.
Ej, jak ona ma się nie śmiać?
Ja zawsze robię swoje, szefie. Nie, ale...
Nie, ale wybrać.
Wyciągnij te ręce. No ja już tam. Co, jedzie? Dobra, super balety, musimy jechać.
Dobra.
Auto.
Więc idź do kaskadera. Więc idź do kaskadera. Więc idź do kaskadera.
Ale werwa.
Ale weź wyluzuj te rączki.
Wygląda jak taki chłop z Mazur, idę. Reżyser przecież.
Nie.
Как эта девушка будет говорить в русских языках, это будет все хорошо, только потому что как Януш будет сдавать экзамен, ну да, это будет.
Polecam. Mikołaj Bartosiewicz.